Na tych Złotych Piaskach coraz lepiej widzę, coraz więcej miejsca, coraz mniej dziur.
Kozakowo, Złote Piaski.
I coraz szerzej. No ale powietrze trzeba przywieźć i powietrze trzeba zabrać. Także nieporozumienie. Troszkę tutaj zajeżdżać na te Złote Piaski. Szkoda wozu i czasu. Jak się domyślacie, linia 105. Brygada 8. 2058 wóz. Rano miałem 121. Drugą. Jedziemy na Mechelinki. 5 minut w plecy. Mimo że są wakacje, nie ma korków, to jednak jest sygnalizacja świetlna i dzięki niej jest opóźniony. Tak do Morskiej estakada byłem w miarę tam -1, może tam praktycznie żadne opóźnienie, ale potem jest światło na zjeździe na Hutniczą, potem zjazd na Janka Wiśniewskiego. No i tam się narobiło właśnie opóźnionka. A ładny Ursusik jechał. Także jedziemy. Sezon w pełni, jedziemy na Mechelinki, zobaczyć, czy są turyści. Wprawdzie jest 9:20 dopiero, więc pewnie jeszcze śpią. Ale zobaczymy.
Pogoda jest taka, że no, wietrzna bardzo znowu, trzeci dzień chyba już. Pizga wiatrem. Nie jest to może zimno, nie jest to ciepło, bo to jest około 20 stopni. Jest tak w sam raz, można powiedzieć. Można ponarzekać, że jest za w sam raz.
Następny przystanek Most Ogrodowa.
No niestety na tej kostce też dziury są, także trochę trzęsie, trochę rzuca, no. Nic na to nie poradzę. Takie drogi. Ale zobaczymy, bo na powrocie z tego co czytałem, miał być zrobiony tam ten kawałek przed skrzyżowaniem Morska z Warszawską. Tam przecież były takie kratery, że nie szło jechać. To tam mieli <clears throat> zerwać i położyć świeży asfalt, więc pewnie teraz będzie już piękniusio na tym długim odcinku.
Następny przystanek Most Ogrodowa.
Nie wiem, 100 metrów. Także zobaczymy. Mówię, jechałem, jechałem, jechałem teraz tutaj do samej Helinki. Słońce miałem z tyłu. I no, mówię, włożę bluzę, bo jest naprawdę chłodno. Słońce, potem cień, słońca nie było, bo chmury zaszły. I włożyłem bluzę, bo mi chłodno się po prostu zrobiło. To mam wszystkie nawiewy wyłączone. No na wozie klima chodzi, bo to samo się załącza, samo się wyłącza, automat. Na wozie może być troszkę inaczej, bo to wiadomo, te szyby gdzieś tam. Jak ja mam słońce po prawej stronie, no to wiadomo, że tam gdzieś do mnie nie dochodzi, bo
Następny przystanek Most Ogrodowa.
to jest troszkę dalej gdzieś tam, ale jak ktoś siedzi z prawej w autobusie przy szybie, no to może być mu ciepło. Nikt nie wysiada, wszyscy jadą do końca.
No i co, małe jakieś tam zmiany się wydarzyły w czasie mojej nieobecności, w czasie mojego pobytu na urlopie, tak zwanym urlopie, bo
Jaki przystanek?
urlop to ja sobie sam planuję tutaj. Robię kiedy chcę. Zaznaczam, kiedy mi się podoba. Po prostu nie zaznaczam jazd. Jak nie zaznaczam jazd, no to mam wolne, więc można to nazwać, że urlop, no. A gdzieś tam człowiek w te wakacje pojeździ z dziećmi troszkę, to no to nazywam to urlop. Już ludzie stoją na przystanku, będą się tylko podjadę, zobaczcie, będą się dobijać. Tak mi się wydaje. Z reguły tak jest. Ktoś zapomniał wysiąść. Halo, końcowy! Turyści z walizkami. Ludzie zapominają wysiąść, zapominają, że ja się poza przystankiem nie zatrzymuję. Teraz jechałem też przy Pogórze Górne. Pogórze Górne. Pani dobiegająca.
Machlinki przystanek.
9:24. Ale była przy przejściu dla pieszych gdzieś tam za pętlą już. No macha mi, no ja się nie zatrzymam, no bo ja nie chcę dostać potem kary. Gdzieś tam mnie ktoś przyuważy. No tym nie jest to bezpieczne, tak? Przede wszystkim nie jest to bezpieczne miejsce. To, że pani, no sorry, trzeba wyjść wcześniej czasami, a ja nie będę narażał swojego budżetu na to, że pani tam się gdzieś spóźniła, czy po prostu zobaczyła 105, o, pojadę 105, nie? Ja bym tych walizek jeszcze nie brał. O Jezus. Bo ja mam przerwę. A jak mam przerwę, to ja mam przerwę i nie otwieram. Bo godzinę jechałem i godzinę będę czekał jeszcze w drugą stronę. Czekał, mówię, jechał. 5 minut przed odjazdem się dopuszczam. A nie od razu, także niestety, sorry, ale taki mamy klimat, jak to się mówi. Tego wyłączyłem tablicę.
Gdyż mam przerwę teraz. <clears throat> No tak. Dobrze ktoś tam powiedział. Mam przerwę i nie chcę, żeby mi też przeszkadzał. No dobra, drugie kółeczko w połowie. Odpoczywamy. Mamy czas przerwy. 12 za 15 minut odjazd, więc 10 minut jeszcze mam dla siebie, zanim wpuszczę pasażerów. No, trzeba odpocząć, tak? Dostaliśmy od lipca już. Pracuję za złotówkę brutto na złotówkę brutto na godzinę więcej. Więc myślę, że należy mi się odpoczynek. Wracamy zaraz do Redłowa i potem tylko do Morska SKM. Stocznia SKM Morska i zmiana. Także jeszcze 2 godziny i 10 minut. Co dzisiaj ciekawego? Dzisiaj ciekawego na drodze widziałem 50-77 na linii W i widziałem 52-56 na linii 109. Także to już prywatne autobusy odkupione od PKA. 5256 kupił kultowy Ikarus. 50-77 to już chyba tam kiedyś mówiłem, też prywatna osoba. Ale wykonują dla Platynowej jakieś tam kursy, bo pewnie nie ma komu jeździć. 5256 wiem, z tego co wiem, to jeździ na dodatku, który też niedawno miałem właśnie zamiast Platynowej. Zamiast autobusów z PKA. 173 tam było kółko i niecałe i potem 109. To ich zadanie ma teraz przez jakiś chyba czas, nie wiem na jak długo, na kiedy. Kultowy Ikarus właśnie robi Solarisem odkupionym właśnie niedawno z PKA, najstarszym wozem, ostatnie Su-18 w Gdyni tej generacji, może tak. O.
Co jeszcze ciekawego, od dzisiaj my przejmujemy, teraz nie pamiętam, czy od dzisiaj, czy od dzisiaj, z tego co chyba pamiętam, przejmujemy zadanie też po Platynowej. Od dzisiaj do końca wakacji, o tak, to jest zadanie chyba wakacyjne zresztą. 180, 173 to było bodajże, jakaś tam brygada. Ale po południu jest to SK z węzła Franciszki Cegielskiej, włączenie od kapliczki od wzgórza. Telefon dostałem od syna właśnie, że przyszła karoseria od mojego dużego Fiata. No ale niestety w skali 1.8, także. Taka. Mam malucha i niewiadówkę i jeszcze Fiata chciałem. Czy syn chciał bardziej, żebyśmy to pomontowali, więc... No ale fakturka jest dla mnie, także. Na tym to polega. Zadanie 173 poranne to jest dodatek jakiś, o ile dobrze kojarzę. Tak, i potem po południu SK do Sopotu i z Sopotu 2,5 kółka 181. To jest ta scheda, co miało BP Tour wcześniej i zostało dla nas i dla Platynowej. No, zostało oddane teraz nam całkiem, więc tak to jest. Tak to wygląda. A od 16 bodajże tam czy 17, no generalnie jakoś tak teraz w tym tygodniu, weekend, od weekendu linia 309, ta sezonowa, również przechodzi w ręce <laughs> jakby to powiedzieć, prywatne, z rezerwy jakoś tam nazywają, w ręce Gryfu. Gryf to bierze 309, podwykonawcą będzie PKS Gdynia, ale jeździć będą autobusami z PKA Gdynia. Także takie coś. Takie coś. Także wesoło to na stronie, na facebookowej stronie znalazłem, także nie są to jakieś tam, jak to się mówi, z tyłka. Team Gdynia PKA chyba tam właśnie rozporządzenie wrzuciło i takie buty na Gdyni, że tak powiem, na mieście. Co dalej będzie, zobaczymy jeszcze, może coś nowego jeszcze wpadnie. No, także wesoło.
Także jeszcze jakieś tam kolejne dodatki dla nas. Na 181 na SC. To jest z przegubem robione zresztą. I tyle chyba z newsów. 3318 trolejbus Mercedes. Również jest kasowany, rozbierany na części, więc raczej nie będzie zabytkiem. Być może 30, 64 albo 65, który z tych dwóch najprawdopodobniej może zostanie na zabytek, ale to ciężko powiedzieć. W tym czasie teraz, trudnym i dla samorządów też, przez naszych mądrych rządzących, między innymi w dużej mierze, no nie wiadomo, czy zostanie zabytkiem. No może będzie stał, czekał na lepsze czasy po prostu, no bo jak stoi, to jeść nie woła. A żeby remont tam zrobić, no wiadomo, jakiś tam grosz trzeba wsadzić, no ale zobaczymy, jak to będzie. No na pewno 3318 nie zostanie zabytkiem, jest rozbierane, webeszone i pojedzie pewnie na złom. A w PKS-ie Gdynia też, jak wiadomo, już od Openera zresztą było widać 6-2, 3-1, 3-2. Te Citaro stare nowe z szóstego roku. 62-35 również wycofany. Również pojechał gdzieś tam już na sprzedaż. Za niego będzie też, już w zasadzie jest tam gdzieś chyba kupiony, tylko wiadomo, trzeba go przerobić, przestroić. Jeszcze czwarty ma być też Citaro jakieś. Pewnie z tego samego rocznika i tak dalej, ale jaki będzie miał numer, nie wiadomo jeszcze. Ale chyba nie będzie jak gdyby w zastępstwie za jakiegoś, no ale to nie wiem, bo <laughs> nie wiem. Wiem tylko, że mają być w sumie 4 kupione te Citaro stare. A 3 na pewno w sieci ZKM Gdynia. Z tym, że mówię, one będą na zadaniach, jeżdżą na zadaniach najkrótszych dodatkach. Tam po jednym kółku na RC, jedno kółko na 146. Także no nie dziwię się w sumie, no bo mówię, leasing jest drogi, stopy procentowe poszły do góry. Spłacać trzeba, a wozy generalnie więcej stały niż jeździły, także no bez sensu je utrzymywać. Jak można było jeszcze coś tam na nich zarobić, tak? A jak ktoś tam właśnie pisał z tych miłośników, znawców tematu, no to taniej jest płacić kary za wypuszczenie wozu niezgodnego z umową, niż utrzymywanie, płacenie za niego leasingu. Tylko po to, żeby stał gdzieś tam na Placu Kaszubskim, w szczycie, czy nie wiem, czy gdzieś na bazie, także o to w tym wszystkim chodzi.
Także tyle chyba na razie z tych pourlopowych nowości. Ja muszę zaraz ludzi wpuszczać, także jak mi się coś jeszcze przypomni, może to coś dopowiem. Dobra, ja się tu będę szykował. Bijemy numery, jadę przez Złote Piaski do Redłowa. Redłowo Szpital przez Kontenerową nie, ja chcę przez Złote Piaski. Redłowo Szpital przez Złote, dobra. No, zobaczymy, czy to będzie to, czy to będzie nie to.
Mechlinki przystań.
Nie, to jest przez Kontenerową. No właśnie, teraz jest tutaj. To jest chyba przez Kontenerową i przez Złote Piaski. Dobra, puszczę ludzi.